Akacjowa 38 to popularna hiszpańska telenowela, którą można oglądać na antenie TVP1. Fabuła serialu skupia się na codziennym życiu mieszkańców pensjonatu przy ulicy Akacjowej w Madrycie, miejscu, gdzie nie brakuje emocji, tajemnic i zaskakujących zwrotów akcji. Co wydarzy się w 757 odcinku, zaplanowanym na piątek, 28 listopada 2025 roku, Akacjowa 38, odcinek 757 streszczenie szczegółowe. Blanca wyjeżdża z Samuelem do lasu Dam, by tam rozpytać o Olgę. Wiktor informuje Simona, że Elwira wyznała Marii Luisie, iż Susana jest jego matką. Simon całkowicie wykreśla Elwirę ze swojego życia. Olga podrzuca do koszyka, który Ursula zakupiła na wyprawkę dla swego wnuka, liście z lasu i robaki. Ursula jest przerażona. Antonito umieszcza pieniądze na pomnik, które otrzymał od radnego, w sejfie ojca, który po raz pierwszy jest dumny z syna. Akacjowa 38. O czym jest serial? Poznajemy losy Carmen, młodej ciężarnej kobiety żyjącej pod jednym dachem z przemocowym mężem. Gdy pewnego wieczora mężczyzna wraca pijany do domu i usiłuje zgwałcić żonę, ta w akcie samoobrony uderza go twardym narzędziem w głowę. Przekonana, że go zabiła, zabiera kilka kosztowności i wraz z matką zakopuje ciało w lesie, a następnie ucieka w siną dal. W trakcie ucieczki rodzi córeczkę, której nadaje imię Inocencia, by chronić dziecko, zostawia je w przyklasztornym przytułku, obiecując, że kiedyś po nie wróci. Sama wraz z matką udaje się do miasteczka, w którym mieszka jej brat, jednak po drodze stan jej zdrowia znacząco się pogarsza. Ratuje ją lekarz, który szybko zaczyna się nią interesować. Następnie Carmen i matka zmieniają tożsamość, od tej pory główna bohaterka nosi imię Manuela i zatrudniają się jako pokojówki w budynku przy tytułowej Akacjowej 38. Akacjowa 38 obsada. W serialu Akacjowa 38 występują m.in.